Piąty co do wielkości naturalny satelita w Układzie Słonecznym. Jedyne ciało niebieskie poza Ziemią, do którego podróżowali ludzie i na którym stanęli. Księżyc. Nasz jedyny naturalny satelita... Zaraz, czekaj, no co? Księżyce Kordylewskiego? Zacznijmy może od odpowiedzi na pytanie, czym w ogóle jest satelita. Otóż satelita to nic innego jak krótki odcinek chromosomu położony na końcu ramienia, rzadziej w środku chromosomu, oddzielony nitkowatym przewężeniem wtórnym. Yy, może, ale w kontekście tytułu tego filmu bardziej pasująca definicja satelity to ciało niebieskie krążące wokół większego ciała niebieskiego. Warto zaznaczyć, że ta definicja to tylko uproszczenie. Chcąc być bardziej dokładnym, należy powiedzieć, że oba ciała niebieskie krążą wokół wspólnego środka masy, który często zwyczajnie znajduje się w obrębach masywniejszego obiektu. A skąd się wzięło słowo naturalny, tego chyba nie trzeba wyjaśniać. Więc jak to jest z tą wyjątkowością naszego Księżyca? I czym są te księżyce Kordylewskiego? Na początku dwudziestego wieku niemiecki astronom Max Wolf odkrył planetoidę nazwaną potem Achilles. Planetoida ta, co ciekawe, obiega Słońce na tej samej orbicie co Jowisz. Znajduje się ona w punkcie libracyjnym. Punkty libracyjne, zwane też punktami Lagrange'a, są miejscami w układzie dwóch powiązanych grawitacyjnie ciał, w którym trzeci obiekt o niewielkiej masie może zostać w spoczynku względem ciał tego układu. Punktów takich jest aż pięć, a planetoida Achilles znajduje się w jednym z takich miejsc, w układzie Słońce-Jowisz. Wkrótce okazało się, że takich planetoid znajdujących się w punktach libracyjnych tego układu jest znacznie więcej. Nazwano je Trojańczykami i podzielono je na te występujące w punkcie L cztery oraz na te w punkcie L pięć. W latach pięćdziesiątych polski astronom Kazimierz Kordylewski zaczął zastanawiać się, czy w punktach libracyjnych układu Ziemia-Księżyc też nie znajdują się jakieś obiekty. Oczywiście nie miał na myśli obiektów tak dużych jak Achilles, którego średnica wynosi sto trzydzieści pięć kilometrów, a raczej jakieś zagęszczenie materii międzyplanetarnej. Kordylewski na swoich rozważaniach nie poprzestał. Udał się na Kasprowy Wierch położony w Tatrach, by zminimalizować zanieczyszczenie nieba światłem. W tym filmie pokazywałem, jak ogromny wpływ na obserwacje astronomiczne ma duża ilość sztucznego światła. Astronom zaczął więc obserwować. Konsekwencją tego było dostrzeżenie, a następnie sfotografowanie przez niego lokalnego pojaśnienia nieba. Takie pojaśnienie mogło oznaczać, że znajduje się tam pył, na którym rozproszyło się światło słoneczne. Ale tam to znaczy gdzie? W punkcie libracyjnym L pięć układu Ziemia-Księżyc. To oznaczało, że pył znajduje się na orbicie okołoziemskiej podobnie jak Księżyc, ale odkrycie astronoma było przez lata wielokrotnie kwestionowane. Pojawiały się próby potwierdzenia jego dokonania, ale przez prawie sześćdziesiąt lat księżyce Kordylewskiego pozostawały obiektami hipotetycznymi.
I to zmieniło się w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy trzech węgierskich naukowców dowiodło słuszność jego twierdzenia. Okazuje się również, że pył znajduje się nie tylko w punkcie libracyjnym L pięć, ale i L cztery. Pomimo że księżyce Kordylewskiego są tylko pyłem, a ich masa jest niemal żadna w porównaniu do masy Srebrnego Globu, znajdują się one na orbicie okołoziemskiej, a to powoduje, że nasz jedyny naturalny satelita przestaje być jedyny.